Jak Państwo widzą po prawej stronie to audytorium całe tutaj, jeżeli chodzi o ołtarz przełoży, oczywiście środki, też mieści się mniejszy dom w zakręcie, w lato, nawet teraz.
A później przejdziemy do, mam nadzieję, krótkiego świadectwa, ale wszystko to chcielibyśmy zacząć od krótkiej modlitwy. Możemy wstać.
O szesnastej obiad kolacja, tak księże? Na razie Państwo macie czas wolny dla siebie, a zobaczymy o szesnastej, jak będzie z pogodą, czy to się jakby przestało padać do szesnastej i później zdecydujemy, co z tą górą obiadu, dobrze? Teraz macie Państwo czas dla siebie, a o szesnastej.
Módlcie się dziadki, módlcie się nieustannie, dopóki wasze serce nie otworzy się dla miłości Bożej. Jestem z wami i oręduję za wami i proszę o wasze.
Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze. Wszyscy jesteśmy braćmi, jesteśmy jedną rodziną. Tej prawdy nic już nie zaćmi i teraz jest jej godzina. Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze.
Twoja córka jest wspaniała. O tak. Czasem żałuję, że nie ma rodzeństwa. Byliśmy zajęci karierą. Może niepotrzebnie. Lubisz swoją pracę? Czasami. Dziś sprzedałam dom.
Stary fort Lovrinec, fort, który służył też do obrony miasta. Obecnie jest to muzeum. Ostatnie okno po prawej stronie, jak Państwo widzicie, raz w roku przyjeżdżają tutaj tacy skoczkowie do wody z dużych wysokości. Oni też skaczą po starym mostu, tylko tam nadbudowują jeszcze ten most dużo, dużo wyżej. I tutaj też taką wielką dechę wyciągają z tego ostatniego, taką długą deskę wyciągają z tego ostatniego okna. Tutaj wszędzie nie można się nigdzie dostać, idą te zawody, skaczą tak wszędzie, tam jak w Kostaryce czy gdzieś tam tak samo.
Ksiądz robi zdjęcie, jak nas trzymają. Na Centrum Ewangelizacji.
Stoimy na granicy, super.
Zadowoleni są.
Kontrola.
Z księgi Izajasza. Wszyscy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił do Kłamliwamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Że przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Neću vas ostaviti siročad, govori Gospodin. Odlazim i vraćam se k vama i srce će vam se radovati.
Serce Maryi i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. A nocą, a nocą, a nocą, a nocą każdy ma szczęśliwe sny. Wiadomo! Polacy, Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Polacy, Polacy.
Find those other shops in.
I do serca, i do serca swego prowadź, swego prowadź,
Kończymy powoli nasze rekolekcje w drodze w ramach pielgrzymki do Medjugorie, które przeżywaliśmy pod hasłem Maryja nasza przewodniczka w wierze. Pragniemy tutaj z księdzem Adamem serdecznie podziękować wszystkim pielgrzymom, tym, którzy zdecydowali się, aby razem pielgrzymować z Centrum Ewangelizacji Dobrego Pasterza i z parafią Świętego Józefa Rzemieślnika. Serdecznie pozdrawiamy. I małe podsumowanie, księża Adamie, naszej pielgrzymki.
Wszystko postawiłem na Maryję. Niech te słowa kardynała Wyszyńskiego będą nam towarzyszyć dalej w naszym życiu. Dziękuję bardzo za wspólne pielgrzymowanie. Dziękuję księdzu Andrzejowi, ale także wszystkim pielgrzymom za wspaniałą atmosferę właśnie ducha maryjnego, który towarzyszył nam przez całą pielgrzymkę. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy naszych kierowców, pana Michała, pana Wiesława.
Również pozdrawiamy.
Dziękujemy za bezpieczną podróż. No i zobaczcie, jak tu jest pięknie. E, jesteśmy w Veprić, już w drodze powrotnej e, do Polski, takie chorwackie Lourdes. E, piękne miejsce. No i zapraszamy, aby brać udział w rekolekcjach w drodze w ramach różnych pielgrzymek organizowanych przez parafię i przez Centrum Ewangelizacji. Szczęść Boże wszystkim.
Szczęść Boże, do zobaczenia.